Mówimy o tak zwanych patoinfluencerach. To było dość słynne, dlatego że naśmiewali się z osób na pewno niepełnosprawnych.
Witamy widzów kanału SpożywczaTV. Dzisiaj porozmawiamy o influencerach i influencer marketingu. A z Twojego bogatego już doświadczenia,
A dziękuję.
jak widzisz dalszy rozwój influencer marketingu? Czy nie będzie to, czy nie czeka nas taki etap przesycenia, jednak spowolnienia, zmiany trendów?
Wydaje mi się, że ja się nad tym zastanawiałem. Tomku, zastanawiałem się sam, wielokrotnie się zastanawiam i pewnie nieraz będę się zastanawiał i wszyscy, którzy na poważnie myślą o marketingu, robią dokładnie to samo, dlatego że to jest niezwykle ważny kanał we współczesnym marketingu. Na pewno ogromną rolę odegrają social media i kierunek, w którym one pójdą. Też forma prezentacji danego produktu. Załóżmy też jeden aspekt związany z dostępnością sprzętu. Jakość determinuje bardzo wiele, poziom i łatwość obsługi aplikacji, dostępność na przykład kamer w komórkach już zmieniła to. Postęp technologiczny wpłynie na pewno na rozszerzenie kwestii związanej z zwykłym użytkownikiem, który będzie miał więcej możliwości wzmocnienia swoich umiejętności albo zaprezentowania siebie, w tym produktów i tak dalej, i dzielenia się nimi. I kwestia związana jak gdyby z tym influencingiem na pewno też ulegnie zmianie. Jeżeli miałbym być jakimkolwiek wskaźnikiem, jeżeli chodzi o to, w jakim kierunku mógłby pójść influence marketing, to wydaje mi się, że nie tyle specjalizacja, co profesjonalizacja i odpowiedzialność. I paradoksalnie ucieknę tutaj od wskazania kierunku na zasadzie bardziej będą to bardziej produktowe podejście albo lifestyle'owe. Właśnie nie. Uważam, że głównym kierunkiem, który powinien wyznaczać w przyszłości rozwój właśnie influence marketingu, to jest kwestia odpowiedzialności. To jest kwestia odpowiedzialności za to, co się robi. Innymi słowy, prawdopodobnie zmniejszy się, bo będzie bardzo niemile widziany content. Mówimy o tak zwanych pato-influencerach. To było dość słynne, dlatego że naśmiewali się z osób na pewno niepełnosprawnych. Robili jakieś dziwne rzeczy na ulicach, no i robili rzeczy, które nie przystoją ludziom w XXI wieku. Być może były śmieszne na samym początku, jak były raz zrobione, natomiast powielone powielokroć, jak gdyby przestają być śmieszne i zajmują tylko miejsce w internecie. Ja to po prostu zwyczajnie wprost określam. Czy mają przyszłość? Na pewno tak, ale ta ilość, ten obszar, który będą zajmować, będzie się kurczyć, oczywiście. Idę raczej w kierunku takim, że szybciej ludzie będą dorastać w kontekście świadomości związanej z odpowiedzialnością w kontekście tego, co publikują, jakie to ma skutki, I będą bardziej uważać na to, w jaki sposób to publikują i gdzie. To jest troszeczkę, ja tu się odwołuję do tematu związanego z tym, że parę lat temu jeszcze ludzie nie wiedzieli, co to jest RODO, GIODO, temat w ogóle ochrony danych osobowych, co też jest połączone dość mocno jakby z tymi tematami. Natomiast w tej chwili praktycznie każdy ma jakąś większą świadomość tego, że jest trackowany, czyli jest może nie śledzony, to jest bardziej nie, podsłuchiwany przez portale, przez ulubione strony, przez social media, co tak naprawdę on lubi, żeby zaproponować mu content lepiej dopasowany do jego oczekiwań, potrzeb, czy ewentualnie zaproponować mu wręcz coś innego, lecz pasującego do jego osobowości. W tym przypadku uważam, że influencing też będzie miał swój udział, mianowicie chyba zaczynamy myśleć tutaj o kwestii związanej już z badaniami, czyli firmy, które będą proponować rozwiązania podpowiadające lepsze badania dla samych influencerów, czyli mówiące im, kto tak naprawdę ich ogląda, dlaczego ich ogląda, który content był lepszy, niższy. Paradoksalnie wiele platform proponuje dość jeszcze prymitywne rozwiązania. Mówię tutaj szczególnie o tych platformach takich, powiedzmy sobie, do publikacji streamów. Nazwijmy to w ten sposób. To jest taki obszar. I te streamujące platformy nie dają takiego wglądu w to, kto tak naprawdę jest obserwatorem, poza na przykład geolokalizacją, tak? Czyli wiemy, skąd tacy obserwatorzy przyszli, ale nie mamy wiekowania.
Czyli widać, że przed influencerami jest piękna przyszłość.
O, przyszłość jest, to na pewno będzie się rozwijać, ale nie zapominajmy.
Wraz z technologią, wraz z rozwojem technologicznym.
Tak. I zobacz, Tomku, bo to jest obszar, który nasuwa się w sposób kompletnie nieoczywisty. Cały czas rozmawiamy o influencerach i nie padła sprawa związana z ich wiekiem. Zwróćmy uwagę na to, że jeżeli myślimy o influencerach, myślimy o osobach, które są młode. To są młodzi, dynamiczni, piękni i tak dalej. Natomiast uważam, że przyszłość influencingu to są osoby, które w tej chwili dorastają jako osoby, które powiedzmy sobie w moim wieku, za chwilę sypnie się siwy włos na mojej głowie, być może będę influencerem, być może znajdę swój obszar. Nie wykluczam tego. Być może osoba taka jak ty będzie publikować treści, które są interesujące dla osób, które cię obserwują i tak naprawdę nie będzie to dedykowane tylko i wyłącznie dla Silver Foxów, tak popularnie <laughs> można to nazwać, natomiast będą po prostu dedykowane dużo szerzej. Wydaje mi się, że jak gdyby to też będzie miało swój wydźwięk i to trochę nawiążę do tego pytania, którym poprzednio mnie zaskoczyłeś, mianowicie właśnie ta odpowiedzialność, właśnie ten autorytet, nie zawsze wyrastający tylko i wyłącznie z szerokości wiedzy, ale z doświadczenia będzie też odgrywać coraz większą rolę.
Czyli na koniec postawmy pytanie.
I to jest chyba <laughs> odpowiedź, że każdy.
Każdy.
I tym wydaje mi się, że można by było podkreślić i zakończyć nasze spotkanie, bo zachęcam wszystkich do świadomego korzystania z własnego potencjału. I to jest ogromna przestrzeń, nie krępować się, dlatego że pomysł leży gdzieś w nas.
I każdy z nas jest indywidualnie ciekawy. Próbujmy to po prostu pokazać innym. Bądźmy otwarci.
Andrzej, bardzo Ci dziękuję, że jesteś naszym gościem, za super rozmowę.
To ja Ci, Tomku, dziękuję.
Przypominam, że naszym gościem był Andrzej Wierzchoń, Senior Business Development Manager w firmie Territory Influence, Bertelsmann Group. Dziękuję, Andrzej, za spotkanie.
Dziękuję, Tomku, dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
I oczywiście zapraszamy na kolejną naszą rozmowę. Już niedługo.
Zapraszamy <laughs> absolutnie. Mam nadzieję, że kontekst naszej rozmowy był interesujący dla Państwa. Zachęcamy do odwiedzania nas tutaj w studio.